Reyhan została bardzo skrzywdzona przez Emira. W sześćdziesiątym odcinku serialu Przysięga wyprowadzi się z rezydencji, ale wkrótce do niej wróci. Sprawdź, co jeszcze wydarzy się w sześćdziesiątym odcinku Przysięgi. Emir, Gökberk Demirci, po raz kolejny skrzywdził Reyhan, Özge Yagiz. Dziewczyna postanowiła wyprowadzić się z rezydencji. O kłótni małżonków dowiedziała się Cemre, Ceyda Olguner, i od razu poinformowała o tym Cavidan, Gilarcan. W sześćdziesiątym odcinku Przysięga Cavidan z radością patrzy, jak Reyhan opuszcza jej dom. Mówi jej, że dzieje się to, co jej zapowiadała. Emir przez okno obserwuje, jak jego żona wychodzi z walizką. Zafer opowiada Kemalowi, Sanverel, jakie plotki słyszał o Sonerze. Zaniepokojony Kemal dzwoni do Lejli, Munisy Özlemeskirk, ale okazuje się, że nie ma jej w domu. W gabinecie Sonera dochodzi do ostrej wymiany zdań. Mężczyzna mówi Lejli, że zna jej przeszłość. Chce siłą zatrzymać ją w pomieszczeniu. Nagle zaczyna ją dusić. W ostatniej chwili Kemal ratuje Leylę, uderzając Sonera w twarz. Reyhan niespodziewanie wraca do rezydencji. Emir utwierdza się w przekonaniu, że żona jest z nim tylko dla pieniędzy. Reyhan mówi mu, że ma nadzieję, że kiedyś uwolni się od niego i rwieczek, który od niego dostała. Cavidan jest wściekła, gdy widzi Reyhan ponownie w domu. Taci, z rozkazu Talaza, śledzi Leylę. Talas zaczyna się domyślać, że Soner chciał skrzywdzić jego córkę. Przysięga odcinek sześćdziesiąt. W czwartek, dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.